Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a dziś sprawdzimy sobie, jak działa kolejny produkt firmy Premo. Mam na myśli produkt Golden Wax i jest to polimer wosk w płynie na bazie polimerów. Gotowy do użycia, pozostawia długotrwały, głęboki połysk, zawiera brazylijski wosk karnauba. Prosty w użyciu. Ale jak go używać? Instrukcja obsługi. Dobrze wstrząśnij przed każdym użyciem. W ramach bezpieczeństwa rekomendowane jest stosowanie okularów ochronnych i gumowych rękawic ochronnych podczas korzystania z produktu. Rozprowadź produkt na uprzednio wyczyszczonej i wysuszonej powierzchni lakieru przy pomocy spryskiwacza i delikatnie wetrzyj, używając ściereczki z mikrofibry. Usuń nadmiar produktu czystą ściereczką z mikrofibry, ścierając go do, z powierzchni do momentu uzyskania głębokiego połysku. Będę z Wami szczery. Ja ten produkt już pozwoliłem sobie użyć, więc będzie to tak jakby test dla Was, pokazanie jego możliwości i potem na sam koniec powiem Wam, co zauważyłem. Zobaczymy sobie efekt. Aby ten efekt był jak najbardziej miarodajny, chodzi mi o to, żeby pokazać Wam, jak ten produkt rzuca wodę, jakie są kropelki, jakie jest hydro i zobaczymy, co jeszcze uda nam się na moim aucie dostrzec. Zrobimy sobie e, szybką e, polerkę. Chodzi, aby ten lakier tylko wyjałowić, czyli przelecimy sobie pastą finiszową. Drzwi całe jedne podzielimy na pół i zobaczycie, jaki jest efekt. A ja jeszcze co do tego produktu mam swoje pewne przemyślenia, o których powiem Wam na samym końcu, więc zapraszam.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Ok. Lakier mamy, powiedzmy sobie, liźnięty, odtłuszczony. Teraz nakleję sobie taśmę. Ja w tym roku chcę jak najwięcej quick detailerów i wosków twardych stestować i ze względu na to też tego auta w tym roku, no zawsze co roku robiłem przynajmniej one stepa. W tym roku tego one stepa nie robię, bo wiem, że wiele razy będę podchodził właśnie z pastą, aby jakiś element wyjałowić, to jest raz. A druga sprawa, która myślę, że jest tu dość kluczowa, maskowanie, czyli takie drobne ryski, które mamy na lakierze, bardzo nam się przydadzą, bo będziemy sobie sprawdzać, czy dany wosk, dany produkt ładnie nam będzie zachowywał się, jeżeli chodzi o maskowanie rys. Dobra, drzwi mamy przedzielone na dwie części. Tu sobie wrzucimy nasz produkt. Tak jak Wam mówiłem chwilę wcześniej, aplikacja tego produktu jest dosłownie banalna. Możemy psiknąć sobie na mikrofibrę lub możemy psiknąć sobie bezpośrednio na lakier, rozprowadzając go. Jeżeli zrobi nam się taka mgiełka, czyli produkt sobie przez chwilę przeschnie, wtedy obracamy mikrofibrę na drugą stronę i po prostu ścieramy ten pyłek, aby uzyskać połysk. Więc do dzieła. Ok, produkt mamy wszędzie rozprowadzony. Teraz zobaczcie, jak to będzie wyglądało, jak przyschnie przez moment. Dobra, minęła bardzo krótka chwila. Jak możecie zobaczyć, tu już takie robią się białe ślady, powstaje taka mgiełka. Myślę, że to jest najlepszy moment, aby teraz przepolerować nasz lakier. Więc używam tej samej mikrofibry, której, którą używałem do rozprowadzenia produktu. Wy po prostu biorę ją na stronę, która jest czysta. Docieram sobie.
Śliskość, mikrofibra sunie po tym lakierze bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o, jeżeli palcem dotkniecie, naprawdę to czuć. Teraz rozklejmy sobie i zobaczmy, co się wydarzyło. Chyba z tego kąta nie będziecie widzieć. Mi się tutaj trochę dalej to prysło, ale śmiało widać ślad od taśmy. Naprawdę nie wiem, czy ja to uchwycę. Przy montażu będę musiał zobaczyć, czy jest to widoczne, czy nie. Ale niestety musicie się zdać na mnie. W tym miejscu, bo tutaj wiadomo, mamy trochę cienia, nie jest to tak widoczne. W tym miejscu widać ewidentny ślad i przyciemnienie, więc ten wosk na pewno nam lakier przyciemnia. Weźmy sobie lampkę inspekcyjną. Czy tutaj coś dojrzymy? Jest, jest tutaj widoczna krecha, miejsce, gdzie była przyklejona taśma i jest to fajnie widoczne. Jeżeli chodzi o maskowanie rys, tych rys, no nie można powiedzieć, że jakoś bardzo maskuje. Na pewno kiedy będziecie mieli lakier w dużo gorszym stanie, będziecie mogli to lepiej ocenić. Ja mam lakier, no chciał, nie chciał, on jest cały czas polerowany, więc tutaj tak z czystym sumieniem nie mogę Wam powiedzieć, czy maskuje rys, czy nie maskuje. Na pewno ten lakier przyciemnia. Jeżeli Wam lakier przyciemni, to na pewno dużo tych drobnych rysek zniknie. Jeżeli chodzi o hydro, jak zachowuje się woda? Jak widzicie, ładne kropelki, nie ma ko- ładne kropelki, ładnie ta woda jest rzucana. No w porównaniu do strony, gdzie jest odtłuszczona, nie ma żadnego produktu, no to różnica tutaj jest bardzo duża. Rzuca i to bardzo fajnie rzuca. Teraz przetrę sobie to do sucha wszystko.
I zaraz Wam coś opowiem. Co ja zrobiłem teraz w weekend? Bo myślę, że jest to bardzo ciekawe. Jeżeli ktoś będzie szukał fajnego zestawu dla siebie, będzie mógł sobie taki właśnie oto zestaw skompletować. Dobrze, a więc tak. Przed weekendem, korzystając z tego, że posiadałem chwilę wolnego czasu, postanowiłem sobie na ten okres wiosenny, bo pogoda zrobiła się fajna, wrzucić sobie na auto wosk. Wosk, który wrzuciłem, jest to wosk A D B L-a, tak jak widzicie. Super. Wszystko fajnie, auto pięknie lśniło. Ale trafiła mi się, powiedzmy sobie, w niedzielę misja i potrzebowałem, aby te auto się zaświeciło, gdzie miałem bardzo mało tak naprawdę czasu. Więc z racji tego, że ja całe życie wszystkie produkty w sprayu, tak jak tutaj mamy wosk, traktuję coś na zasadzie Quick Detailera. Dostałem od Premo ten wosk, postanowiłem sobie go sprawdzić, zanim Wam pokażę, jak on działa. Auto miałem minimalnie przykurzone, nie było one w żaden sposób brudne, żebym mógł jakoś bardzo porysować lakier. Wziąłem sobie mikrofibrę, zebrałem ten pyłek, który był na aucie, psikłem e, tym właśnie woskiem, rozprowadziłem sobie po całym aucie. Zajęło mi to może no, na dużych obrotach, no bo zależało mi na czasie, pięć minut. E, potem około dziesięć minut dotarcie tego. Jeżeli chodzi o dotarcie, nie ma jakiegokolwiek problemu. E, ja też się nie szczypałem, bo działałem w pełnym słońcu, nic mi to nie przeszkadzało. E, a wiadomo, że czarny lakier się nagrzeje, nawet przy temperaturze, gdzie na, na zewnątrz mamy dziesięć stopni, on się nagrzeje od słońca. Więc nie sprawiło mi to żadnego problemu. Dziś, jadąc do Was, żeby nakręcić właśnie ten odcinek, zajechałem na myjnię, aby przelecieć całe auto pianą, by po prostu było czyste. To, co zobaczyłem, naprawdę zdziwiło mnie. Hydro na całym aucie jest naprawdę potężne. Różne produkty testuję, ale rzutu kropelek na tak wysokim poziomie nie udało mi się tak naprawdę uzyskać przez dość e, no, długi czas, a różne produkty e, sprawdzam. Spokojnie ten produkt, bo Premo jest to taka, mi się wydaje, że jest to mniej znana firma, e, mógłby konkurować z Quick Detailerami od e, A D B L-a. Nie wiem, ile to posiedzi, bo wrzuciłem go, e, tak jak mówię, w niedzielę. Dzisiaj mamy środę i nagrywam dla Was odcinek, więc myślę, że nawet jeżeli on posiedzi te dwa tygodnie, trzy tygodnie, nawet miesiąc czasu, Szybkość tego produktu w nakładaniu, w docieraniu, prostota naprawdę jest na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie wrzucić jakiś wosk i potem go podbijać, żeby jak najdłużej posiedział, w zupełności to się nadaje i bardzo dobrze spisze Wam się. Możecie mi w tym temacie zaufać. A w połączeniu właśnie z A D B L-em zrobiło mi eleganckie lustro z auta. Ja Wam teraz y, tylko po umyciu, po paru dniach zrobię zaraz fotkę i na końcu odcinka będziecie mieli fotkę, jak ten lakier się świeci. Naprawdę nieraz na początku, kiedy zaczynałem swoją przygodę z woskami, z quick detailerami, z innymi rzeczami dotyczącymi autodetailingu, niekiedy się nakombinowałem, żeby naprawdę z tego lakieru wyciągnąć ten połysk nawet po korekcie, bo wiadomo, że jak się lubi to, to zawsze jest mało. Ale tutaj połączenie tych dwóch produktów naprawdę zwaliło mnie z nóg i zaskoczyło. Więc spokojnie mogę Wam polecić taki zestaw e, wosk od Premo, wosk od A D B L-a. Odtłuszczacie całe auto, oczywiście trzeba umyć i tak dalej. Wiadomo, kto ogląda, to już wie, jak się przygotowuje lakier pod woski. Całe auto umyć, wrzucić sobie A D B L-a, potem tylko szybka robota z woskiem od Premo, lustro na lakierze. Nie ma tutaj co mówić, nie ma co ukrywać. Robi to naprawdę dobrą robotę. Więc jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, wpadajcie na Instagrama i do następnego. Hej!
I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'm